This is my wife, new Lady Chatterley.
Moja żona, Lady Chatterley. Dużo pracy.
Plenty of work to be done. Oliver Mellors, do you believe that a return to gamekeeping will be satisfying?
Oliver Mellors zadowoli pana praca gajowego?
Mellors, give us a hand, will you?
Pomóż nam.
He's an interesting fellow, the keeper.
Interesujący ten gajowy.
He seems gruff at first,
Wydaje się gburem. Lady Chatterley, ale potem
Lady Chatterley.
tenderness.
czułość.
I don't think I realised how lonely I'd been.
Nie rozumiałam, jak bardzo jestem samotna. Kto opiekuje się nią, gdy ona opiekuje się tobą?
Who do you think's taking care of her while she's taking care of you? She's exhausted.
Jest wykończona.
Gently.
Delikatnie.
He's trembling.
Cały drży.
You're trembling more than he is.
Pani bardziej.
Marriage, sex, love, it's all nothing.
Małżeństwo, seks, miłość są niczym.
Not all of us have the freedom to live life how we want.
Nie każdy może żyć jak chce. Nie należę do tego świata.
I'm not really a part of this world either. I think you understand how badly this could end.
Rozumiesz, jak źle się to skończy?
We haven't thought beyond tomorrow, have we?
Nie pomyśleliśmy o przyszłości.
You've made a mockery of my life.
Zrobiłaś ze mnie pośmiewisko.
You're everything.
Jesteś wszystkim. Przy tobie jestem sobą.
With you, I feel myself. I feel free.
Jestem wolny.
It's amazing, isn't it?
Niezwykłe, jak ktoś staje się częścią ciebie.
Someone gets so into your blood. Oh,
Cóż innego pozostaje?